Witajcie! Dzisiejsi ludzie, szczególnie mieszkający w mieście, praktycznie nigdy nie widują krów. No może z wyjątkiem zdjęć i to oczywiście w internecie. Jednocześnie powszechnie wiadomo, że między innymi mleko, twaróg, śmietana, jogurty czy wiele innych produktów powstają właśnie z mleka od tego zwierzęcia. Poza tym, że krowy są bardzo przydatne dla ludzi, to są też bardzo inteligentne. Potrafią zawierać przyjaźnie, a nawet płakać. Lamparty są drapieżnikami i typowymi mięsożercami, zaś krowy to roślinożercy. Drapieżniki zwykle polują i zjadają zwierzęta roślinożerne, ale ta historia, która miała miejsce na początku XXI wieku w Indiach, pokazuje, że nie zawsze jest to takie oczywiste, a natura potrafi zaskakiwać. W czerwcu 2002 roku mieszkańcy pewnej wioski w indyjskim stanie Gujarat zaczęli mówić o rosnącej liczbie przypadków spotkania z lampartami. Samicę lamparta widziano na przykład na polach trzciny cukrowej, gdzie zabijała psy domowe i ptaki. Lamparty ze swoimi młodymi często wybierają na schronienie trzciny, jako że na polu z wysoką roślinnością łatwiej jest ukryć się przed zagrożeniami i nie zwracać na siebie uwagi. Spotkanie lampartów w takiej sytuacji w tym regionie Indii nie stanowi rzadkości. Coraz więcej takich przypadków skłoniło jednak urzędników do zorganizowania zasadzki na te drapieżniki. W pobliżu jednej z wiosek złapano więc samicę lamparta, a potem zabrano ją w głąb lasu, aby tam wypuścić na wolność. Skargi na obecność lampartów rzeczywiście ustały, ale dosłownie na miesiąc. Wówczas pojawił się młodszy lampart, który prawdopodobnie był dzieckiem wywiezionej wcześniej do lasu samicy. Gdy specjaliści ponownie przybyli do wioski, aby przenieść zwierzę do jego naturalnego środowiska z dala od wioski, usłyszeli historię, w którą trudno uwierzyć. Rodzina mieszkająca na obrzeżach miejscowości posiadała kilka krów. Te pasły się w pobliżu trzcin. To tam zauważono, jak młody lampart co noc odwiedzał jedną z krów. Nie mogłem zrozumieć, dlaczego lampart zachowywał się w ten sposób. Najbardziej zaskakujące było to, że krowa akceptowała obecność drapieżnika, a wręcz odnosiła się do niego jak do swojego cielaka, opowiadał właściciel stada krów. Początkowo eksperci do spraw ochrony zwierząt nie wierzyli w tę historię, ale wkrótce sami stali się naocznymi świadkami tej niezwykłej relacji między drapieżnikiem a przedstawicielką zwierząt roślinożernych.
Okazało się, że lampart to młoda samica, która osiedliła się na polach trzcinowych. Krowa mająca świetny słuch zapewne usłyszała samicę lamparta, zanim dało się ją zobaczyć. W tym samym czasie dwa byki i ciele zaczęły się denerwować i próbowały odejść. Krowa natomiast, jak gdyby nigdy nic, witała drapieżnego kota bardzo spokojnie, a wręcz przyjaźnie. Zwierzęta podeszły do siebie, samica lamparta otarła się swoim ciałem o krowę jak zwykły kot domowy i usiadła obok. Sytuacja powtarzała się codziennie między 21:30 a 23:00. Samica lamparta spędzała z krową trochę czasu, a niekiedy krowa nawet lizała drapieżnika po głowie, jakby było to jej młode. Obserwatorzy usłyszeli też charakterystyczne bulgotanie. Wszystko wskazywało na to, że krowa karmiła młodą samicę lamparta własnym mlekiem. Było to bardzo podobne do relacji matki i dziecka. Krowa uważała lamparta za swoje ciele, a samica lamparta krowę za matkę, nie przyszłą ofiarę. Ta niezwykła para natychmiast stała się popularna. Dach najbliższego domu został zajęty przez fotografów i zwykłych gapiów. Władze wioski nie miały nic przeciwko lampartowi, ale bały się, że któregoś dnia drapieżnik zaatakuje człowieka. Dlatego mimo wszystko poproszono o złapanie samicy lamparta i przeniesienie jej do lasu, tak jak wcześniej miało to miejsce z jej prawdziwą matką. Okazało się, że nie było to takie proste. Samica lamparta nie zamierzała wejść do klatki z przynętą, za to kręciła się obok, co jakiś czas próbując atakować kozę, która miała ją zwabić w zasadzkę. Ludzie zamierzali strzelić do drapieżnika nabojem ze środkiem usypiającym, ale zwierzę zniknęło, zanim udało się przygotować odpowiedni sprzęt. Mniej więcej w tym samym czasie pojawiły się doniesienia o zaginięciu szczeniaków w wiosce obok, ale samica lamparta pozostawała nieuchwytna. Wciąż odwiedzała jednak krowę, znikając raz na kilka dni, a innym razem na kilka tygodni. W lutym 2003 roku samica lamparta znów przyszła do krowy i została z nią do rana. Potem drapieżnik zniknął na stałe. Mieszkańcy wioski od czasu do czasu znajdywali jednak ślady obecności lamparta. Po pewnym czasie dorosły lampart zabił inną krowę i częściowo ją zjadł. Nie wiadomo, czy zrobiła to samica lamparta, czy był to inny osobnik. Specjaliści zajmujący się analizą zachowania dzikich zwierząt uważają, że ta dziwna przyjaźń ma swoje uzasadnienie. Samica lamparta mogła poznać krowę i nawiązać z nią zastępczą relację dziecko-matka, zanim wykształcił się u niej instynkt łowiecki, będący najważniejszym elementem życia takiego dzikiego zwierzęcia. Krowa natomiast nigdy wcześniej nie spotkała lamparta i dlatego nie rozumiała, że może on być niebezpieczny. Być może dlatego możliwa stała się ta niesamowita, dziwna przyjaźń między domniemanym łowcą a potencjalną zdobyczą. Kolejny niesamowity incydent miał miejsce w jednym z odległych rejonów Szkocji. Rolnik o imieniu Steve zauważył, że jego krowa Lily przestała dawać mleko.
Krowa przez tydzień wracała dzień w dzień z pastwiska, mając puste wymiona. Rolnik uznał, że krowa jest chora i skonsultował się z weterynarzem. Weterynarz zbadał Lilę, ale to niczego nie wyjaśniło. Steve nie miał zbyt wiele pracy i postanowił pójść za krową. Lila szła powoli i skubała trawę wraz z resztą krów. Ale gdy stado zbliżyło się do lasu, Lila dość niepostrzeżenie została w tyle i schowała się między drzewami. Steve był zaskoczony zachowaniem krowy. Zastanawiał się, dlaczego Lila miałaby chodzić sama do lasu. Podążając za nią, rolnik zobaczył zwierzę w wysokiej trawie, ale nie samo, za to z małym cielakiem. Okazało się, że krowa urodziła ciele, jednak nie chciała go przyprowadzić do domu. Wiedziała już, że dziecko zostanie jej zapewne zabrane i umieszczone w osobnym miejscu, ponieważ wszystkie cielęta przez ostatnie 5 lat jej zabrano. Tym razem postanowiła więc ukryć swoje dziecko w lesie i codziennie przychodziła je karmić. Lila nie chciała, by ciele znów jej zabierano, więc wymyśliła wyjście z tej sytuacji. Rolnik nie spodziewał się, że krowa ma tak silny instynkt macierzyński. Zdecydował więc, że nie będzie już więcej zabierał jej dzieci i umieścił zwierzęta razem. Steve chciał dać Lili macierzyńskie szczęście, którego potrzebowała. Jak widzicie, w świecie zwierząt nie wszystko jest tak proste, jak mogłoby się wydawać. Czasem nawet krowy potrafią nas zaskoczyć swoją zdolnością do zawierania przyjaźni i darzenia miłością swojego dziecka. Dziękujemy za obejrzenie. Jeśli Wam się podobało, nie zapomnijcie polubić tego wideo. Do zobaczenia wkrótce.